Jasełka z 1888 roku, znane też jako Boże Narodzenie, Pokłon Pasterzy czy Szopka, pierwotnie były częścią kolekcji krakowskiego architekta Tadeusza Stryjeńskiego. Malczewski namalował go w pierwszych latach swojej twórczości.
Tu też zwrócę uwagę na fascynację, której artysta dał wyraz w tej kompozycji regionalnymi strojami, tą ludowością, folklorem, który przecież w okresie Młodej Polski był jednym z głównych motywów pojawiających się w malarstwie polskich artystów.
Dwa kolejne obrazy przekazane Radomskiemu Muzeum w depozyt to portret syna Rafała z 1925 roku i portret żony, datowany na około 1922-24 rok. Ta druga praca przedstawia żonę artysty stojącą w drzwiach jego lusławickiej pracowni. Po 100 latach wrócił też do Radomia wczesny obraz Malczewskiego namalowany w naszym mieście. Po powrocie artysty z Paryża, prawdopodobnie już w kamienicy przy ówczesnej ulicy Warszawskiej, przy fortepianie. Praca, która przed wojną znajdowała się w zbiorach Muzeum Narodowego w Warszawie, zaginęła w latach 40. Na aukcji w Londynie wypatrzyła go w listopadzie 2019 roku Paulina Szymalak-Bugajska i poinformowała o tym Ministerstwo Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu. Uznany za stratę wojenną obraz wrócił do Muzeum Narodowego, a placówka przekazała go w depozyt Muzeum Jacka Malczewskiego.
Bo ta praca faktycznie nawet na odwrocie ręką artysty zamieszczona jest informacja, że została namalowana właśnie w Radomiu w 1877 roku, prawdopodobnie właśnie w okolicach dzisiejszej ulicy Malczewskiego, tej kamienicy, która już wówczas najprawdopodobniej funkcjonowała, gdzie mieszkali rodzice artysty i gdzie Jacek jeszcze się pojawiał, odwiedzając ich, przyjeżdżając z Krakowa.
Ostatni z najświeższych depozytów nie jest pracą wybitnego radomianina, ale spowinowaconej z nim przez żonę Michaliny Janoszanki. Malowała obrazy o tematyce religijnej i baśniowe sceny na szkle. Te ostatnie w muzeach można rzadko podziwiać. Niewielki rajski ptak to tempra na szkle.